Dzień dobry Państwu. Dziś naszym gościem w studiu jest Rafał Biela, który z firmą Zorius jest związany już od sześciu lat i podzieli się z nami cząstką swojej historii.
Dzień dobry.
Rafał, opowiedz naszym widzom, czym na co dzień zajmujesz się w firmie Zorius.
Na co dzień w firmie Zorius jestem konsultantem finansowo-księgowym. Moją specjalnością jest moduł Symfonia Obieg Dokumentów, jak i Symfonia Środki Trwałe. Na co dzień konsultuję również moduł Handel, jak i moduł Finanse i Księgowość.
Wcześniej pracowałeś w zupełnie innej branży. Jak to się stało, że dołączyłeś do firmy Zorius i czy trudno było się wdrożyć w branżę I T?
Tak, wcześniej pracowałem w innej branży, była to branża produkcyjna. To, że dołączyłem do zespołu ZoriusPro, można powiedzieć, był to przypadek. Pewnego dnia otrzymałem telefon do znajomego, który tutaj pracował w firmie, że jest poszukiwany konsultant finansowo-księgowy. W sumie nie zastanawiałem się długo, chciałem spróbować czegoś nowego. Interesowały mnie zawsze innowacje, branża I T, a w związku z tym, że z wykształcenia jestem ekonomistą, wykształcenie mam finansowo-księgowe, mogłem połączyć te, te dwie, można powiedzieć w cudzysłowie, pasje. Wysłałem C V, no i tak oto do dnia dzisiejszego pracuję tutaj w firmie. Początki na pewno nie były łatwe, ale dzięki wsparciu zespołu, można powiedzieć intensywnemu samokształceniu, praktycznym projektom, no nabyłem, myślę, że niezbędne umiejętności. Obecnie czuję się dość pewnie w tej roli, którą wykonuję w firmie ZoriusPro.
Jak wspominasz swoje pierwsze spotkanie z klientem?
Mówiąc o pierwszym spotkaniu z klientem, myślę, że bardzo pozytywnie. Na pewno były to momenty bardzo stresujące dla mnie jako nowego pracownika, no ale również pełne, pełne wyzwań. Mówiąc tutaj o takim pierwszym kontakcie z klientem, no muszę tutaj wspomnieć o moim pierwszym wdrożeniu, konkretniej może nie wdrożeniu, a przeprowadzonej analizie przedwdrożeniowej programu E R P Sage X trzy. Obecnie nie ma go już tutaj w ofercie firmy Symfonia, natomiast no, odbywał się to, odbywało się to w dużej firmie w Warszawie. Dla mnie jako właśnie nowego pracownika no, był to naprawdę intensywny, stresujący czas. Te kilka spotkań naprawdę było stresujące. No jednak po zakończonej takiej analizie dni spędzone z klientem na pewno dały mi pewną satysfakcję, zwłaszcza że klient no, był zadowolony z tych spotkań, więc jak najbardziej nabrałem pewności siebie dzięki takim spotkaniom.
Za co najbardziej lubisz pracę w ZoriusPro?
Myślę, że jest kilka takich czynników, dzięki którym tą pracę można lubić. Na pewno jest to innowacyjność. Można powiedzieć, że firma cały czas kładzie duży nacisk na nowoczesne technologie, co pozwala nam no, pracować z ciekawymi projektami i ambitnymi projektami. Na pewno Atmosfera w pracy. No, ZoriusPro to, jak wiemy, grupa kompetentnych, zaangażowanych, wspierających się <laughs> osób. Wszystko to tworzy przyjazną atmosferę, więc to też na pewno jest na plus. Elastyczność godzin pracy, czyli podział na pracę zdalną, pracę w biurze, to też pozwala na no, takim efektywnym zarządzaniem swoim, no, można powiedzieć, życiem prywatnym, nie tylko zawodowym, ale również, również prywatnym. Również to, że ZoriusPro oferuje szereg możliwości szkoleń, mam tutaj możliwość awansu, więc wszystko to, to są czynniki te, które, które przemawiają za tym, że, że warto pracować w ZoriusPro.
Na przestrzeni tak wielu lat pracy na pewno masz wiele wspaniałych wspomnień z firmą Zorius. Możesz się podzielić z naszymi słuchaczami jednym z nich?
Na przestrzeni tylu lat pracy na pewno zgromadziłem wiele niezapomnianych wspomnień, które kształtowały moją karierę w firmie, zarówno tą karierę zawodową, jak i, jak i rozwój osobisty. Te wspomnienia to przede wszystkim zakończone sukcesem wdrożenia, te wdrożenia mniejsze, te wdrożenia również większe. Każdy taki sukces takiego wdrożenia dodaje pewności siebie, ale i utwierdza również mnie w przekonaniu, że to, co robię, robię dobrze. Do takich miłych chwil w firmie no na pewno trzeba też zaliczyć nasze coroczne wyjazdy integracyjne, które zawsze są pełne zabawy, budowania jakichś relacji między nami, kreatywnych, kreatywnych warsztatów. No te wszystkie chwile umacniają naszą współpracę w grupie i tworzą właśnie pozytywną atmosferę.
Rafał, bardzo dziękujemy za udzielenie wywiadu, a Państwa już dziś zapraszamy na kolejne odcinki. Do usłyszenia.